Siema, siema, dzisiaj znowu wielka trójca, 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 trójca.
Dobra, gdzie lecimy?
Eee, panowie jesteście?
Nie.
Nie, nie ma, nie ma ich, nie ma ich, słuchajcie, ale e, jakby nie było, wyskoczę do nich. E, no, siemano Janek.
Cześć, wujek.
Miki, a ty się...
Nagrywamy już?
Oczywiście.
Uuu, to cześć, cześć.
To weźmy.
<laughs> Cześć, cześć.
<laughs> E,
Słuchajcie, wylądowałem przy jakimś kajaku. Hmm, hmm, hmm.
kajaku.
No, taki kajak to jest.
<laughs>
Sorry, Mixon.
Kajak Krzysztof.
Janek, ja mam skara, chcesz skara za to?
No dobra.
No.
Ale w takich sytuacjach, bo ja mam kombata, wiesz o co chodzi.
A ja ty nienawidzisz kombata, to dasz mi?
Nie, ja lubię kombata.
Od kiedy?
Od zerowego sezonu.
<laughs> Czyli od nigdy, tak?
Tak.
Dobra, gdzie mamy to?
Dobra, jedź, wujek.
Ej. Co to było?
Nie, nie wiem, jacyś typy, ale wymyśl. Miki, weź zwolnij. Jezu! Miki. Jak ty jeździsz? Jezu. Uuu.
O, patrzcie!
Nie.
Gonimy ich! Mik, dawaj!
<laughs>
No, Mikołaj już pierwszy, nie?
<laughs>
O kurde! No nie!
Ostał.
Czekaj, idę po Janka. Tam gościu jest, Miki, zajmij się nim.
Ej. What?
Dobra, powalony jest tamten. Tylko musimy zobaczyć, czy jeszcze jakiś jest.
Leży.
Wujek, uleczysz?
O, skara miał.
Leczę, leczę cię. Mik, ubezpieczaj nas.
Tak miło.
Miki, a to dasz mi chociaż tego kombata.
No, no w sumie, no mogę ci dać.
Dzięki.
Dobra.
Masz.
Żyjemy.
<laughs> Ja nie jestem Janek.
Miki, ty mnie łowisz na ryb... Na wędkę mnie złowił, no.
No wujek, dawaj, chodź.
A, to poczekaj. A, no fajnie.
Uuu.
Dawaj. Jedziemy.
Janek, budujesz?
Nie.
Dajesz!
Nie.
Dajesz!
Nie.
Buduj, buduj.
Dzięki!
Ej.
Wyjścia! Wysiadka? Czy ja ich przejechałem?
O, czyli mamy jakichś delikwentów?
Sorry, ale jeszcze nie. O kurde! Co ma za laser?
<laughs> Tata, ulecz, ulecz!
Dobra.
Wujek ulecz, wujek ulecz, wujek ulecz!
Ulecz, tata!
Dzięki, wujek.
Ja nie wiem, kogo leczę.
Nie, Janka, Janka, Janka. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale ja zaraz...
Dobra, dobra, już.
A, no nie no.
Nie, czekaj, ja chcę kombata. No dobra.
Jak on was załatwił, chłopaki?
Ja wiem.
W końcu!
Wiesz co, Miki, już po prostu stwierdziłem, że nie będę już taki zły.
Nie mam siły, no pomóż.
No i proszę bardzo. No i mamy gościa.
Nie mam.
Ej, nie, dobijesz.
No błagam, no nie!
Nie.
Ależ mnie załatwił. Się spojrzałem do góry na Janka.
Nie! Janek, dajesz, dajesz. Janek, błagam, ulecz.
Nie, czekaj, najpierw go muszę dobić.
Tak, tak, najpierw go tam wiesz.
Janek, ulecz! Ulecz!
No zaraz, poczekaj, Miki, no niech Janek załatwi tam sprawę.
Ulecz, ulecz.
Jestem dead.
Ja też. Pięknie, Janek.
Że co?
Pięknie, pięknie.
Gdzie ty, wujek, jesteś?
A nie wiem, ja, ja z...
A bo wy obaj dead.
No my dead.
Ej, gdzie jest? Tam jest najbliższy.
<laughs>
No to kurde, super się porobiło, nie?
No. <laughs> Ale psa jest przygoda. <laughs>
Hmm.
Ładnie, ładnie. To w tej grze to żeśmy...
Ej, Miki, jesteś?
W tej grze, panowie, to my żeśmy się leczyli i ratowali już, nie wiem, chyba teraz drugi raz będzie.
Hmm.
Patrzcie, goście tam jadą, po, le po lewej masz gościa, samochód tam wjechał, mostem jedzie, widzisz?
A, widzę, dobra, no.
Więc uważaj na nich.
<clears throat> Teraz tylko nikt, żeby mi snajpy nie dał.
Dlaczego ja jestem zawsze fioletowy?
Co jesteś, Miki? Fioletowy?
Fioletowy, tak.
Nie!
Masz.
Nie skomentuję tego.
I będę się respić ciągle drugi.
Misiu, ja nie wiem, od czego to jest zależne, wiesz?
Ja w sumie też nie.
Przecież to nie zależy od Janka, ani ode mnie.
Ja muszę lecieć po swój lód.
Strzelają?
A no i z tyłu.
Dobra, dawajcie.
O kurde.
Z tyłu.
Oż w mordę. Gdzie z tyłu? No nie było, nie byli z tyłu, tylko z przodu, Miki.
Nie, są z tyłu. Ściągasz go?
No bo nas okrążyli.
Janek ma, ma zero. Uważaj. Uważaj. Leży. Na górze.
Jeszcze z góry?
Co myślałeś? Z dołu?
Ej, nie, gdzie on jest?
E, na górze.
<clears throat> Na górze?
Tak. Na dole?
On nie, ale ktoś nawala.
O, są.
Mówiłem, że plecy.
No jeszcze jeden. Dobrze. Dobra, chłopaki.
Na górze jeszcze jest.
Kolejni tam. Mhm.
No ale się trafiło.
Ale i to jak? Myślałem, że oni to tak ym, na lu... tak luz, luz.
Ej, dwie osoby zostały.
No.
Jak nie uleczymy mojego taty.
Miki, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Nie, uleczymy raczej już cię, wujek, sorry.
Nie, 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 no nie leczcie mnie, nie, nie.
O, jak on, jak ym, ci uleczą swojego, to już dead. Dead. Po prostu dead. Bo ten Travis, Janek, Janek wsiadaj, on, oni na bank leczą.
Gdzie oni są?
Chodź, wsiadaj.
Mm.
A propos.
Pomocy!
Lecę. Dobrze. Janek bunkruje. Janek ho, ho, ho.
Nie, wychodzimy.
Leży.
Dobijcie go od razu. Dobrze.
Dobra, Janek, kilofujemy.
No, <laughs> ha, ha, ha.
Janek, tańczymy!
Nie, nie!
Brawo, chłopaki.
Tańczymy, tańczymy, Janek. Janek.
Jezu, serio.
Jakie to było piękne!
<laughs>
No kurczę!
No to kolejne królewskie. Dziękujemy za uwagę. Bajo, bajo.
Pa!
Papatki!